Olimpiada o diamentowy indeks A G H lata dwa tysiące dziesiąty jedenaście, etap pierwszy, zadanie drugie. Drabina stoi oparta o ścianę, współczynnik tarcia między drabiną a podłożem jest F jeden, z kolei współczynnik tarcia między drabiną a ścianą wynosi F dwa. Oblicz minimalny kąt między drabiną a podłożem, przy którym drabina może jeszcze stać oparta o ścianę. Wypisałem dane. Rysunek. Pionowa ściana, ta gruba czarna krecha to drabina o długości L. W środku tej drabiny znajduje się jej środek masy, środek ciężkości, do którego to środka jest przyłożony ciężar drabiny Q. Drabina jest nachylona do poziomu pod kątem alfa. O to punkt, w którym drabina styka się z podłożem. Rozpatrzmy siły działające w tym układzie. A więc w najniższym punkcie, w punkcie O, drabina naciska siłą N jeden na podłoże i skoro nie przesuwa się, to musi działać siła zapobiegająca temu ślizganiu się drabiny po podłożu. Jest to siła tarcia T jeden. Górny punkt naciska na ścianę z siłą N dwa. Pamiętaj, siła nacisku jest zawsze prostopadła do podłoża, na które, na które jest ona wywierana. I znowu, jeśli ma być zachowany, e, status quo i drabina ma pozostać w spoczynku, to punkt najwyższy drabiny nie może przemieszczać się w dół. Nie może ona się na dole ślizgać, bo wówczas by się przemieszczała w dół. Zapobiega temu przemieszczaniu się górnego punktu w dół siła tarcia T dwa. Reakcją, trzecia zasada dynamiki, na siły nacisku są siły reakcji o tej samej wartości, w tym samym kierunku, lecz o przeciwnym zwrocie. Ponieważ w dalszym ciągu będą nas interesować siły działające na drabinę, to likwiduję siły nacisku, wiedząc, że one występują. I tak przypomnę wzór. Siła tarcia jest równa współczynnikowi tarcia razy siła nacisku, czyli T jeden równa się F jeden, a siła nacisku w przypadku punktu O jest równa reakcji R jeden. Analogicznie zapisuję wzór na siłę tarcia T dwa. F dwa razy siła nacisku N dwa, a ta jest równa R dwa.
Zwróćmy uwagę na to, że w kierunku poziomym na drabinę działają dwie siły przeciwnie zwrócone, R dwa i T jeden. One muszą być sobie równe, tak żeby w kierunku poziomym drabina pozostawała w spoczynku. Jeśli któraś z tych sił by przeważyła, to drabina by zmieniała swoje położenie. No to korzystam z pierwszego wzoru, wstawiam go tutaj i mam wzór na R dwa. F jeden razy R jeden. A następnie znalezione R dwa wstawiam do równania drugiego i znajduję T dwa, F jeden, F dwa razy R jeden. Obie siły są uzależnione od R jeden. No to teraz spójrzmy w pionie. W pionie na drabinę działają jej ciężar pionowo w dół i dwie siły skierowane pionowo w górę, R jeden i T dwa. Skoro musi być statyczne położenie drabiny, nie może ona zmieniać położenia, to te dwie siły działające w górę, a więc R jeden plus T dwa, muszą być równe ciężarowi Q. No to wstawiam teraz T dwa w to miejsce i otrzymuję zależność taką, jak tu widzimy. Aż się prosi, żeby wyciągnąć przed nawias R jeden, co uczyniłem. No i teraz oprócz sił, które mają wpływ na to, czy drabina będzie w spoczynku, czy będzie się poruszać, pojawiają się momenty sił. Momenty sił wokół punktu, wokół którego może następować obrót drabiny. Tym punktem jest punkt O. Zwróć uwagę na to, że moment siły jest to iloczyn ramienia siły i wartości siły. A ramię siły jest to najbliższa odległość kierunku siły od osi obrotu. Nie ta odległość, ale ta najkrótsza, pod kątem prostym. W związku z tym ustalmy teraz momenty sił, yy, ramiona sił, które powodować mogą obrót drabiny. Patrzymy na wszystkie siły, jest ich wiele, dwie, cztery, pięć, ale zwróć uwagę na to, że siła R jeden ma ramię równe zero, ponieważ ten kierunek przechodzi przez oś obrotu. Analogicznie siła T jeden ma moment siły, moment T jeden jest równy zero, bo ramię jest równe zero. Musimy wziąć pod uwagę więc momenty sił T dwa, R dwa oraz Q.
Na pierwszy ogień weźmy ciężar Q. Otóż kierunek tej siły od osi obrotu jest równy tej odległości. To jest najmniejsza odległość kierunku ciężaru od osi obrotu. Oznaczamy sobie właśnie, że to jest ramię siły Q. Następnie siła T dwa. Otóż najmniejsza odległość kierunku siły T dwa od osi obrotu to jest ta odległość. Zaznaczyłem ją w tym miejscu R T dwa. I jeszcze jest siła R dwa. Jej najmniejsza odległość od osi obrotu to jest ta tutaj odległość. Oznaczyłem ją R, R małe, R duże dwa. No to teraz zapiszmy sobie równość momentów sił. Zwróćcie uwagę na to, że siła Q dwa, czyli jej moment siły, chciałby obracać drabinę w lewą stronę. Natomiast siła R dwa oraz siła T dwa chciałyby obracać drabinę w drugą stronę, w prawą. Jeśli drabina ma pozostać w tym samym miejscu, to te momenty sił muszą się równoważyć. Moment siły Q jest równy momento, sumie momentów siły T dwa i R dwa. Zapisuję to. Zwróć uwagę na to, że ramię siły Q, ten odcinek z trójkąta prostokątnego tutaj, gdzie jest kąt alfa, to jest odległość równa L pół, połowa długości drabiny. Ta odległość R Q jest równa L dzielone przez dwa razy cosinus alfa. Natomiast jeśli chodzi o T dwa, to jej odległość od osi obrotu jest równa L razy cosinus kąta alfa. To jest ten bok w trójkącie prostokątnym. T dwa L cosinus alfa. I siła R dwa, jej ramię jest równe L razy sinus alfa. To jest długość tego odcinka, tego, a więc tu trójkąt prostokątny, ramię do L równa się sinus alfa, czyli R dwa razy L razy sinus alfa, to jest moment tejże siły.
Zapiszmy to drugie równanie z tych trzech objętych klamrą, to tak jak podświetliłem na czerwono. Natomiast jeśli chodzi o trzecie równanie, to zróbmy coś takiego. Pomnóżmy obie strony przez dwa, zniknie ułamek z lewej strony, ale tu pojawią się dwójki. Podzielmy przez L, zwróćcie uwagę, że L występuje we wszystkich składnikach. L znika. I jeszcze dzielimy przez kosinus. Kosinus przez kosinus jeden, kosinus przez kosinus jeden, a sinus przez kosinus to tangens alfa. Zatem to równanie po pomnożeniu przez taki ułamek przyjmuje taką postać. No oczywiście można wyciągnąć przed nawias coś. Zrobiłem to i w nawiasie występuje dwa f dwa plus tangens alfa. Zwróćmy uwagę na to, że te dwa ostatnie równania mają lewe strony takie same, Q. No to można porównać prawe. Porównuję prawe. Od razu widać, że R jeden upraszcza się. Z prawej strony zostaje F jeden razy nawias. Wymnożyłem od razu i mamy taką postać. No to przenoszę dwa F jeden F dwa na lewą stronę, odejmuję od F jeden F dwa, zostaje mi coś takiego i tangens alfa. Z tego wyznaczam tangens alfa, podstawiam dane, znajduję tangens alfa. Mając tangens alfa, bierzemy kalkulator i odczytujemy, że ten tangens odpowiada kątowi prawie sześćdziesiąt osiem stopni.